Forum dyskusji, forum, na którym spotykają się pracownicy Lasów Państwowych, pracownicy Administracji Ochrony Przyrody, naukowcy, organizacje pozarządowe. To, czego mi brakuje często na takich spotkaniach, to obecności również przedstawicieli lasów prywatnych. Dyskutujemy o ochronie przyrody, dyskutujemy o zarządzaniu lasami, o zrównoważonej gospodarce i zapominamy, że dwadzieścia procent lasów jest nieobecna przy takich dyskusjach. A więc taki wniosek na przyszłość: spróbujmy zaktywizować również prywatnych właścicieli lasów, żeby zechcieli z nami się tu spotkać i podyskutować, również porozmawiać o rezerwatach, których, jak Państwo wiecie, większość, bo około osiemdziesiąt sześć procent została ustanowiona na gruntach Skarbu Państwa w Zarządzie Lasów Państwowych. A w przypadku rezerwatów leśnych jest to no, naprawdę bardzo duża większość. I teraz mamy do czynienia z taką, można powiedzieć, lawiną decyzji ustanawiających rezerwaty. Te ostatnie dwa lata są bardzo bogate. W zeszłym roku zostało ustanowionych ponad sześćdziesiąt rezerwatów przyrody. W tym roku mamy wrzesień, już mamy też ponad sześćdziesiąt.
Jak popatrzymy na dane statystyczne, które oczywiście ze statystyką różne rzeczy można robić i wykorzystywać je na różne sposoby, ale jak popatrzymy na dane statystyczne dotyczące tego, jak polskie obszary ściśle chronione mają się na tle europejskim, to faktycznie wyglądamy dosyć blado. Tak? Jeżeli porównamy te półtora procenta, to okazuje się e, obszarów objętych parkami narodowymi i rezerwatami przyrody, to okazuje się, że e, jesteśmy trzecim najgorszym państwem w Europie, e, porównywalnym z Niemcami, jeśli chodzi o liczbę obszarów czy powierzchnię obszarów objętych ochroną ścisłą. Dalej, pytanie, czy to mówimy o ochronie ścisłej, bo jak przejdziemy na kategorię I U C N-u, te, które tak faktycznie mówią o ochronie ścisłej, to, to ja znajdą, znalazłem opracowanie, które wskazuje na to, że patrząc na grupę pierwszą A, B plus drugą grupę w ramach kategorii I U C N-u, to mamy do czynienia, to, to wtedy polskie obszary stanowią zero przecinek sześć procent powierzchni kraju. I to jest wtedy ta nasza ochrona ścisła. Z, ze skromności myślę, że nie powinniśmy nawet porównywać się do tego celu dziesięć Procent, który został wyznaczony w strategii ochrony bioróżnorodności do dwa tysiące trzydziestego roku, unijnej strategii ochrony bioróżnorodności.
Ja jestem teoretykiem, osobą, która siedzi za biurkiem. Zazdroszczę Państwu, że możecie chodzić w teren. Więc tak naprawdę przyjechałam dzisiaj, żeby posłuchać o tym, jakie Państwo macie problemy, żeby wiedzieć, w jaki sposób możemy Państwa wspierać w tym procesie tworzenia, e, tworzenia rezerwatów. To, w co naprawdę wierzę, to w to, żeby, że, że, że można, że się da. piętnaście lat temu, jak zaczynałam swoją pracę w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, em, powierzchnia obszarów chronionych w Polsce, jeśli chodzi o parki narodowe, rezerwaty przyrody, to była półtora procenta. Wróciłam po piętnastu latach do Ministerstwa Klimatu i Środowiska i dalej to było półtora procenta. Dzisiaj wiem, że dochodzimy do dwóch procent i to jest Państwa zasługa i wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję.
Się jednak czymś, czymś nowym. Dziś byśmy chcieli sobie zadać pytanie i spróbować na to pytanie odpowiedzieć. Czy rezerwat, co chcemy, tworząc rezerwaty, co chcemy zachować, co chcemy chronić, co chcemy osiągnąć? Myślę, że to pytanie dzisiaj będzie tutaj głośno zabrzmiewać. Będzie także, myślę, na to pytanie wiele odpowiedzi, bo usłyszymy doświadczenia regionalnych dyrekcji ochrony środowiska, które tworzą też od lat rezerwaty przyrody, ale ostatnio tworzyły je jednak trochę inaczej. Usłyszymy o ich doświadczeniach, wielu dobrych, ale wielu też trudnych. Usłyszymy doświadczenie y, tych, którzy zarządzali do tej pory gruntami leśnymi, które staną, staną się zaraz albo stają, stanęły się właśnie przed chwilą rezerwatami przyrody. Też ich doświadczenie w tworzeniu rezerwatu i też już pewne niepokoje, być może troski o to, jak będą dalej zarządzane te rezerwaty przyrody. Więc będziemy słyszeć różne głosy, dobre, pewnie też krytyczne. Będziemy się na tych głosach uczyć i będziemy sobie na pewno zadawać pytanie, co chcemy osiągnąć, tworząc rezerwaty przyrody.
Możemy też patrzeć na sprawę funkcjonalnie. Rezerwat przyrody to jest taki teren, gdzie no w zasadzie wszystko jest zabronione, dopóki nie zostanie dozwolone. I to jest istotne, bo rezerwat przyrody oznacza, że wywalamy ludzi z rezerwatu, a potem ewentualnie do czegoś tam dopuszczamy. To nie jest takie proste, bo tam te przepisy są trochę zniuansowane. Niektóre rzeczy robimy zarządzeniem udostępniającym, ale na przykład wprowadzanie psów jest takim wyjątkiem, że wcale nie wprowadzamy go od razu, tylko dopiero wskutek planu ochrony i tak dalej, który możemy również zezwolić. No, jest tam parę komplikacji, ale generalnie idea jest taka.